W jednym z odcinków opowiadałem Wam już o atrakcjach Pałuk. Odwiedziliśmy już razem Lubostroń, Wenecję i Biskupin. Dziś witam Was znowu na Pałukach, troszeczkę bliżej Bydgoszczy, w powiecie nakielskim. Pałuki to przedziwna kraina. Niby płaska, a tu i ówdzie wystają góry. To moreny, pozostałość po ustępującym lodowcu. Na jednym z takich kopców wzniesiono Kcynię. Miasto wygląda troszeczkę jak twierdza z wyniosłymi wieżami klasztoru. Ale zanim opowiem Wam kolejną ciekawostkę, czas na gotowanie. Przygotuję dla Państwa paprykę nadziewaną pasztetem z dziadkową szynką. Potrzebuję kawałek pasztetu. Wrzucę do miski. Jest bardzo kremowy. Pasztet lekko rozgniotę. Szczypiorek. Płatka pietruszki. Dla aromatu dodam troszeczkę garam masala. Ach, zapomniałbym jeszcze o papryce czerwonej w płatkach. Całość dokładnie wymieszam. Na koniec jeszcze żółty, śmietankowy ser. Wszystko połączę razem. Tak przygotowane papryki nadzieję przygotowanym wcześniej farszem. Dosyć mocno ugniotę, aby jak najwięcej tego smakowitego farszu było w środku. Oprószę bułką tartą. Dosyć sporo. I tak uczynię znowu z każdą papryką. Olej już się rozgrzał. Układam papryczki. W międzyczasie pokroję cebulkę w drobną kostkę. Już przygotowuję sos. Dorzucę do smażonych się papryk. Papryki na pewno już mogę ściągnąć. Mają kolor, który chciałem. Złoty, lekko chrupiący. Do cebulki dorzucę masło. Dosyć sporo. Szczypiorek. Lekko go przesmażę. Puści swój właściwy smak. Ząbek czosnku pokroję w plasterki. Jabłuszko w drobną kostkę.
I od razu wrzucę wszystko na patelnię. Słodkawe jabłko i lekko kwaskowe zarazem doda ciekawego smaku właśnie mojej potrawie. Taki maślany sos uzupełni całą moją potrawę. Kolorowy pieprz. Dla odświeżenia mojej potrawy kilka listków świeżo pokrojonej mięty. I mój dressing jest prawie gotowy. Kilka kulek mozzarelli. Papryka ląduje z powrotem w sosie. Z boku posypię śmietankowym serem. Na górę natka świeżo pokrojonej pietruszki. Moje danie z pasztetem z dziadkową szynką gotowe. Ser się roztopił, papryka lekko zmiękła. Smacznego. Niewiele osób wie, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku w miejskim stawie w Kcyni pojawił się naturalny wyciek ropy. Mieszkańcy zbierali ją do różnych naczyń i zabierali do domu. Wówczas o miasteczku zrobiło się głośno w całej Polsce. Można powiedzieć, że Pałuki były wtedy na tapecie, ponieważ rok wcześniej odkryto Biskupin, co oczywiście też nie przeszło bez echa. Niestety złoża znajdują się zbyt głęboko, aby ich wydobycie było opłacalne. Pałuki skrywają wiele interesujących miejsc. Jednym z nich jest dwór obronny w Grocholinie. Wiele polskich dworów stał w dziewiętnastym wieku, a niektóre też i później. Ten w Grocholinie jest znacznie starszy, pochodzi z siedemnastego wieku. Do dzisiaj zachował swój późno-renesansowy charakter. Takich dworów obronnych w Polsce już pozostało naprawdę niewiele. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszamy na kolejne.